O!
Tutaj?
No, duży.
Tutaj?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj Marek zabrał mnie na jaką rzekę?
Tak. Tak. No, Don, Den,
To jest chyba rzeka Dern?
No, Don, Den.
Don? No, to jest no generalnie, jest to rzeka. Dzisiaj będziemy łowić pstrągi.
Próbowali.
Będziemy próbowali, tak. Ja nigdy tu nie byłem. Marek obiecał, że coś złapę. Zobaczymy, jak będzie. Zaczep?
Tak, od razu.
Jak kolejna miejscówka. Jak widać, miejscowi <laughs> ustawili się już tu. Popróbujemy.
No ale rzeczka jest klimatyczna, nie?
Klimatyczna bardzo.
Ja mówię, takie mała rzeczunia.
Cały czas się tam spławiają. Będziemy próbować je wyjąć. Było branie. Było branie, ale się nie zacięło. Ale branie było petarda. Próbujemy jeszcze raz. Najprawdopodobniej to są małe ryby. Pod samą gałąź. Najprawdopodobniej to są małe ryby. Tu jest płytko.
Nic nie ma. Nie, dwa.
O! <laughs> Zdążyłeś powiedzieć, że nic nie ma.
No. To malutek.
Ale pod samymi nogami.
No wyszedł mi tym.
Siedzi.
Tak?
Oj, wypuścił. Ale był.
Tak, tak.
Pojedyncze haki mam. Ładny był. <laughs> No nieźle uderzył.
Co?
Nieźle uderzył. Marek drugą rybę właśnie zapiął. Akurat bateria siadła w kamerze. Jedną zdążył wypuścić i drugą trzepnął w kolejnym rzucie. Ten jest troszeczkę większy.
Nie, malutki. A zaraz chyba za ten, bez kitu tą blaszunię założę.
Ja będę musiał poszukać, bo gdzieś mam, ale nie wiem gdzie.
Na 4 czy 5 wyjść jedna ryba złowiona. Mamy dobrą skuteczność, Marek. Nie pasuje mi też ten woblerek.
O!
Siedzi? Ale walnął. Trzeci. O, to jest ładna ryba. To już jest ładniejsza ryba.
A, 30. No, takie 30 przeszła.
I wszystko na jednego woblerka.
O.
Ten już ładny.
O, <laughs> opa. Tam chcesz minął takiego minoła?
Co?
Chcesz minoła? Chcesz tajnego minoła?
No daj.
<laughs> Chcesz tajnego pudełka?
Daj. Nie mam takiego, nie mogę dobrać, wiesz, żeby mi leciało i...
No to mówię ci, tutaj najlepiej minołami się łowi.
Nie jest jakoś bardzo głęboko, ale zaryzykowałbym tak głębiej schodzącego. Sliderka założę tutaj.
No bo jak się pytałeś takie wody, no to...
Tego odłożę do osobnego pudełecka.
Próbujemy slajderka.
Zaraz trzeba go zobaczyć. W ogóle przejdziemy.
Później tam założę z powrotem woblerecko.
My to wtedy, Michał, ten, <laughs> kiedyś byliśmy w 5 osób, nie?
No.
Wyobrażasz sobie? I wszyscy, i najlepsze jest to, że wszyscy łowiliśmy ryby. To nie, ojoj.
Siedzi.
O, ej. Dobrze. Na to?
Na slajderka.
Tak?
No.
O.
A widziałem go, on wyszedł od razu zza kamienia, bo go widziałem. O, ile drobnicy tutaj jest.
O. To sobie pytałeś się, czy na ten. <laughs>
Ładniutki.
Co nie?
Tak.
Opa. Da radę na slajdery? Da radę.
Da radę na slajdery.
Też łowiłem.
Takiego
Co nie?
pstryka. Salmo to salmo. A Marek malutka. Cały czas jeden wobler. I na kamień. Klos. Byłoby śmieszne. Tutaj za tym kamieniem stał. Ładny? O, siedzi. Siedzi.
No, jeszcze jeden to był naprawdę.
Tam
Ile już? 5 złowiłeś?
nie wiem, tam za 30 sekund spokojnie darował. Widziałem, jak wyszedł i zawrócił od wobera.
Ups. Zapominam o tej kurwa kamerze, złamię tą sztycę.
Jebany człowieku tutaj stał, nie? Pa. On stał sobie normalnie tutaj, pa. Tutaj gdzieś jak się łączy ta woda, nie?
No, tam ma zastoisko.
No. To on stał tutaj, o właśnie gdzieś tutaj stał. Jak stąd wystrzelił mi tam do głównego nurtu, tylko widziałem jak wiesz co, jak błysnął.
No mi tam ładnie z tamtej dziury pięknie mi wyszedł. Szkoda, że się nie zapiął, był bardzo ładny.
No szkoda. Mówię, było na pewno 30-40 centów miał. To odważanie taki właśnie ten.
Złapię zielsko i...
A, bo tam mamy to pytanie. No kurwa, kurwa. To może gdzieś tu się wjebać, nie?
W sensie?
No bo wody.
No na razie to można iść tutaj ten, aż tam za ten próg.
No tak, ale tam mówię, tam już jest koniec, nie? Tam się trzeba będzie gdzieś wjebać.
Tak, tak. Tak, tutaj przejdziemy po tym progu, będzie płytko.
Tak.
Obrzucamy tą, wiesz,
Oła.
to zastoisko i...
O. U.
To jest nieprawda, to się nie dzieje. Dobra, jeszcze jeden rzut i zakładam inną przynętę.
No dobra, jej, w ostatnim rzucie, pa. Zobacz.
Czekaj, daj mi ten, ja swojego odplączę i możesz urywać. Się oczywiście musi zajebać tak, żeby ciężko było odplątać. Co za chuj. Dobra.
Pa, zobacz. Dobra.
Proszę. Ja spróbuję.
Ciekawe, czy przejdzie. Pa, a. A, co to? Uratowałem mnie.
Wędkowanie zakończone. Udało się parę rybek złowić. Marek stłukł mi dupę strasznie dzisiaj. Złowił chyba 5 ryb albo 6. Ja wyholowałem tylko jedną. Ale miałem parę spinek. Bardzo dużą rybę bardzo dużą rybę. Jak dla mnie, bo ja nie połowiłem nigdy jakichś tam ogromnych pstrągów, a ten był naprawdę bardzo ładny. Niestety się nie zapiął. I tyle. Fajnie spędzony dzień. Na pewno tutaj wrócimy niedługo. I chuj.
Ta, nie przyjeżdżajcie tutaj, nie ma ryb.
Tak, nie przyjeżdżajcie, tutaj nie ma ryb. Im mniej ludzi, tym lepiej. <laughs> Dobra, od nas tyle. Dzięki za uwagę, za poświęcony czas na oglądanie. Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału i do zobaczenia na następnej relacji. Cześć.